Hej, witam wszystkich imperialistów, tutaj Lukas w kolejnym odcinku z gry w Europa Universalis 4, gdzie gramy Manchu, potem Qingiem, wcześniej Jianzhou, nieważne. No i teraz tak, no jesteśmy po wojnie z Rosją, tak, Rosja dostała od nas w pieprz, zdobyliśmy trochę terytoriów, nic nie wartych, tylko problematycznych, no ale zdobyliśmy, więc nie można mówić, że jest gorzej, tylko lepiej. Wiadomo. No i teraz widzę, że Rosja również toczy wojnę z Osmanami, którą przegrywają. Nie jest to nic tutaj dziwnego. Osmani mają raz, że są najpotężniejsi na świecie, dwa, że mają sojusz z Francją, która również jest jedną z potężniejszych krajów na świecie. O Boże, co oni zrobili tej Hiszpanii, co za gwałt. Nieważne. Chociaż widzę, że Osmani jakoś tak tutaj pomału się wbijają, nie za bardzo w to wszystko. Kurka, to naprawdę dziwne rzeczy się tutaj dzieją na tej rozgrywce. Co mam Milan, Naples, cały czas ma Unię, tylko że pewnie pod Hiszpanią. Mówię, że zaraz się skończy. Austria jest dość potężna, Lubeka jak się rozrosła. Zakon też jeszcze istnieje niestety. Dania, Wielka Brytania nie podbiła Irlandii, znaczy tak, całej Irlandii, teraz Leinster ich podbija. Co to za dziwne rzeczy się dzieją? Z kim masz wojnę? Leinster, tylko i przegrywasz. Niemożliwe. Masz sojusz z Polską. To ci na pewno dobre nie wyjdzie. W Afrykach też jakieś dziwne rzeczy, chociaż niekoniecznie. Widzimy, że tutaj Orisa, z moim przykładem, też podbija Indię, ale dość powolnie. Tutaj Cylon jest na południu. No i tyle. A my odkrywamy kawałek świata. Okazało się, że to jest pionowa kreska, której nie możemy przepłynąć. O Boże, mam nadzieję, że tutaj będą jacyś Aztecy do podbicia, żebym mógł zmienić tą religię i dostać ten achievement i mieć wyrąbany już na kolonizację, nieważne. Tak, Ming toczy wojnę z Shan, Khmerami i Lang, bla, nieważne. Shan. Shan wbił się w Tybet. No a my się będziemy wbijali w Ming. Żeby nie było, po prostu wykorzystamy to. No i się tak zastanawiam. Chciałem podczas tej wojny teraz wykorzystać znowu Tribal Conquest, Casus Belli. Ja tak pomyślałem, że w takim razie, jeżeli ja będę wykorzystał to Tribal Conquest cały czas, to po prostu to mi zajmie w Hugo, ale to w Hugo czasu, żeby podbić ten cały Ming, tak? No na ten moment jest to 10 wojen, mniej więcej, tak? Przynajmniej 5 jeszcze bym musiał stoczyć, żeby może się w ten Qing zamienić, mieć już wyrąbane, ewentualnie może zakończyć tą serię po zmianie w Qing. Nie pamiętam, jak tutaj to, jaki był cel tej serii, ale chyba tak. Muszę przejrzeć achievementy, które tam dałem w opisie. Become Chinese Emperor as Qing, zgadza się. To jest jedno z harmonizację to robię w Mingu, nieważne. O, to chciałem banery też powstać. Chyba banery mogą powstać w Qingu, nie wiem, zobaczymy. Tu akurat sobie zrobię save'a wcześniej. Co i jak, po co, na co. No ale ta seria będzie też już, myślę, że tak powoli zmierzała do końca. Czas zacząć jakieś nowe, ciekawsze. No i tak, pomyślałem sobie, że właśnie, kurka, ja praktycznie nie mam żadnych relacji dyplomatycznych, tak? Trzymam tego jednego wasala, o którym zapominam cały czas, że w ogóle mam, nie mam żadnych sojuszy i tak dalej, więc może po prostu wykorzystam sobie to, że mogę wziąć bardzo dużo od Mingu, tak, Wykorzystam sobie to, że mogę wziąć bardzo dużo od Mingu, mając 50% kosztów na ich prowincji i po prostu sobie tutaj jakichś wasali powypuszczam, tak, do dalszego podbijania Mingu i będę ich też zjadał sobie powolutku, przyspieszając podbój Mingu dzięki temu. Dzięki temu to nie będzie 10 wojen, tylko będzie 5 wojen tak naprawdę. Więc sobie wykorzystamy, to bierzemy War Goal. Stolica Mingu jest tutaj. I w przypadku nie ma co sprawdzać, czy mają fort na utrzymaniu, bo na pewno mają forty na utrzymaniu. Ming po prostu jest za bogatym krajem, tak, żeby mogło być inaczej. A politykę mamy cały czas odpaloną, reszta mnie nie interesuje. Ty już się też korujesz. To co mamy? Możemy kupić kolejną umiejętność, co nie jest nic ważne, bo nam zostało 69 miesięcy. Tejże... Nie, w sumie to ja nie wiem, co chciałem powiedzieć. No, złota era gdzieś się rozpoczęła, nieważne, ja nie chcę jeszcze odpalać złotej ery. Jakoś nie czuję, żeby była mi potrzebna w wojnie z Qingiem, znaczy z Mingiem, jako Manchu. Czy chociaż mam mówić Qing, tak? Qing. Jestem Qing, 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 jak ten Qing ciaż, kurde, źle mi się kojarzy. A Chicago znowu mi się będzie buntował, co za szmata. Ja to już nie pozwiększam sobie. I tak kiepski moment, a Chicago sobie wybrałeś na te bunty. No chyba o to w tych buntach chodzi, że one nie zawsze są wtedy, kiedy nam na nie pasuje harsh treatment. Dużo mi to nie, jak dużo mi to da w sumie? To jest dobre pytanie. 2, 5, 6, 0. Iwami. Iwami. Jesteś jedną waloną, kłopotliwą prowincją. Jesteś niestety ze złotem. Sam sobie to zrobiłem. Ej, spore straty ponoszę. Jak na Ming. Pewnie same zera rolowałem. Znaczy oni większe ponieśli, żeby nie było, ale... Kurka, to boli. Boże, ten guziczek mnie denerwuje, to masz ty. Okej. Explore. Okej. To jest chyba coś źle wybrałem, ale nieważne. Dobra, lećmy naszym wojskiem tutaj. Ming toczy wojny na dwa baty w tym momencie, więc powinno być tak czy siak troszeczkę nam łatwiej. Też widzę, że ma niezłych dowódców. 6, 3, 4. Boże, co ci się tu urodziło? Dorwij go. Całą konnicę stracili, a ja straciłem za dużo piechoty. Dobra, chodźmy tutaj, żeby się odnowić.
A skąd to się tu wzięło? O Boże. Nanning zostało zdobyte. Dobra, to lećmy razem, bo mam wrażenie, że tutaj Ming może... Nie wiem, chyba desant mi musieli jakiś zrobić gdzieś tam. Niespodziewany jak zwykle. Nie! Black News! 4, 5, 6. Ej, panie, czym ty jesteś? Pierwszy szank. Masz 19 lat. Ja bym cię brał, koleś. A Curtain of Poison. Co? Naprawdę? Że ma Ameryka, a military leader left us. Okej, kogoś zabili. Chyba Explorera mojego, tak mi się zdaje. Aha, bo odkryliśmy to wybrzeże i zostaliśmy pojechani. Zresztą dzisiaj oglądałem sobie pierwszy odcinek tych amerykańskich bogów. Nie wiem, czy kojarzycie ten serial, a w zasadzie to książkę powinienem was bardziej spytać. Jest tak pojebany, ale polecam serdecznie do obejrzenia. Rise War Taxation jak najbardziej, bo na wojnę z Mingiem. Będziemy musieli się w nich wbić w górach. Oni wiedzą, że ja nadchodzę. No i chyba, że jednak nie wiedzą. Dadzą się zarąbać tutaj. No dobra, wbijmy się w nich w górach. To mnie zaboli. O, czekajcie. Dadzą się zamknąć? Ja kocham tą kłódkę. Naprawdę, to jest najlepsza rzecz, jaką mogli zrobić. W momencie, kiedy dla mnie działa pozytywnie, bo jak działa negatywnie, to już jej nienawidzę, ale teraz ją kocham przez 5 sekund. Love ciam. I fliperka jeszcze mi się dzisiaj przypomniał, że widziałem, co tam zrobiłeś taki rysunek na temat świętej pauzy. Genialny na Discordzie. Też pewnie nie oglądasz tego, ale tak czy siak. Tylko nie wiem, czy to jest na ogólnym dostępne, czy tylko na gwardii, bo gdzie tam mi się przewinęło. Przynajmniej mnie to rozśmieszyło. 45 miesięcy, to Jezu, ja nie chcę mieć sunnitów w kraju. Burn them all. Musiał, chociaż oni chyba dają mi jakiś fajny ten bonus. Dobra, kolejne fortece trzeba zdobywać. Nie, naszą hordą. I wami. No i teraz pytanie, czy ja chcę ich niszczyć jak najszybciej? Nie, nie, nie mam jak ich zniszczyć, bo mnie tu flota chińska po prostu zbanuje. Więc to jest ból tyłka niestety. Musimy liczyć się z tym, że coś tutaj nam pójdzie nie tak za bardzo.
Rosja mi... Ha! Robisz mi Spy Network. A nie, ja wam robiłem Spy Network. Czekaj, tutaj mamy... No już się cieszyłem. No naprawdę, za szybko klikam. Znowu muszę coś porobić, żeby nie mieć takich problemów z tym klikaniem Spy Network. To jest naprawdę złe. Nie wiem, ja już chyba za dużo gram w Europkę i po prostu mam bardzo zły odruch. Reforma armii, oczywiście! Chociaż ja tych punktów nie potrzebowałem, bo tam można zrobić reformę armii albo reformę... Boże, jak im tam było, marynarki, ale reforma armii nam daje 10% do morali, więc to jest bardzo opłacalne. Okej, któryś z militarnych moich debili umarł, ale to akurat też jest problem w sumie. Okej, już nie jest problem. Zamieńcie się miejscami. Bo tu się narodził drogi nowy Dżingis Khan, czy jak mu tam było. Więc tym razem od Mingu naprawdę będę chciał zabrać jak najwięcej terytoriów i utworzyć jakieś pomniejsze dynastie, które tutaj będą zarządzały też tymi ziemiami w naszym imieniu. Możliwe, tylko tak, cały czas nie chcę mandatu przejmować od Mingu. To jest najgorsze w tym wszystkim, że tu cały czas o nich mandatu nie chcę przejmować. Dobra, to cofniemy. Przez 3-4 wojny. Dobra, czy oni mi gdzieś tutaj łażą? Czy tylko mi grożą? Chyba tylko grożą, dobra. Boję się, że ta forteca może być takim moim przyczynkiem do upadku. No ale zobaczymy, jak to będzie. No, mam nadmiar punktów, więc wykorzystajmy. Chyba że to najpierw zdobędę i wtedy oni by się tu blokowali na tej fortecy. Chyba tak zrobię. Chociaż nie jestem pewien, czy to tak zadziała. Tam Japonia. Japonia jest bardzo szybko. Zobaczymy. Może się będą bili z tymi drugimi typami, którzy też tam wybuchną za chwilę. Ewentualnie będę musiał skończyć tą wojnę w którymś momencie i tyle. O kurna mój mul. Co ten Ming mi tam próbuje zrobić? Jakiegoś Carpet Siege'a. Też muszę opanować te Carpet Siege w takim wypadku. W sumie to pewnie im też tak zrobię za jakiś czas. Okej. Ej, jaką on ma tu zjebaną armię? 15-19, ha, ha, ha. Ale bym się mu w to wbił, ale bym się mu w to wbił, naprawdę, jak masło. Miejmy nadzieję, że idzie na stolicę swoją. Szybko te siege lecą. W sumie, jak tutaj dojdą, trzeba, tutaj tą armię cofniemy tu, tą tu. Będzie gites chyba. O, coś się wydarzyło. 2-2-0. Wiesz, typie, że właśnie w ciebie leci mydło. Chociaż...
O kurde, utopiłem moje dziecko. O Boże. Znaczy nie utopiłem, dałem mu mydło do zabawy i się udławił. Okej, no i teraz pytanie, tu czy tu? Kurde, leć mi tutaj w tego, uderzymy na szybkiej. Nie chcę, żeby odbijali stolicę. O! No dobra, no to jednak tu mi leci. No chociaż tutaj też jest dość spora szansa, że mi to odbiją. Chociaż chyba za duży wpierdol dostają. Dobra, to była ta głupia ich armia. No i teraz pytanie Lukasa do Lukasa, bo przecież wy i tak mu nie odpowiecie. Czy może się tu rozprzęgnę? Chyba tak zrobię, że tu się rozprzęgnę. Wiem, że jakoś Arumba robi, że się fajnie wszędzie rozprzęga, że tak powiem. I to mu fajnie idzie i widziałem, że on tak potrafi robić te carpet siege jakieś gigantyczne. Ale ja nie umiem tego robić, nie wiem, czy to jest jakiś skrót klawiszowy, czy o co chodzi. Bunty w Tokio, czy gdzieś tam, nieważne. Okej, niech mi zajmie tę prowincję, my tam bijemy tych Chińczyków. No i ciekawe, czy mi tutaj ucieka. Dobra. Tą prowincję niech zajmie. No i widzę, że trzeba znowu się spotkać z Mingiem na polu walki. Zebrać tutaj nasze siły, nasze wojsko. A, widzieli, że tutaj jestem, tak? No, lasy. Mam za dużo. Kurka, gdzie się wycofałem? Tutaj? Te. Nie mi tu zostało czasu. Jeszcze dość sporo. Technologia, ale jeszcze jest poniżej 10, więc sobie pozwalam na rozwój. Kolonializm, ok. A, tu mi tego typa zarąbało. No kurde mol, no przecież zapomniałem. Ten papało. Siebie mogę obrażać, nie? Czy mamy już 69%. Lećmy zdobyć ten fort. Chociaż tutaj gdzieś czuję Ming. Tutaj czuję gdzieś Ming chodzący. Skasujmy to. Naprawdę, brakuje mi takiej opcji dla Manchu. Manchu powinna być taka opcja, zamiast właśnie zniszczyć rebeliantów, to zniszcz Ming już. Automatu ustalasz te armie, one wchodzą i niszczą każdą armię Mingu. Byłaby wyjebista opcja. Gdzie ty lecisz? Bohori. Myślę, że to jest to.
No, nie zaboli to, ale trudno. Już oni i tak mają szoka i tak dalej, więc ja jestem wtedy tylko o 0,5% do przodu, a nie 75%, więc nie jest to najgorzej również. Dobra, nie... Ej, mogę im spalić tą ziemię? Ej, mogę spalić czyjąś ziemię? Przecież zawsze można było palić tylko własną. Tak, tylko że zauważyłeś, kretynie, że ostatnio się to zmieniło i może to jest też wynikiem. No, lider. Albo nie mam. Dobra, nieważne. Ty, a tutaj są jakieś te? No są. Dobra. Jakieś bunty gdzieś, Boże. Ortodoksi, nie. Szkóry są mi nawrócą pół tamtych prowincji. Czemu ja tak dużo tej kasy? A, bo mi pewnie prowincji ze złotem pozajmowali, ta? Może ta Japonia jest kłopotliwa. Ja nie wiem, czy nie zaraz nie będę musiał kończyć wojny przez to. Też możliwe, że jak tą zdobędziemy prowincję, to już naprawdę będę mógł sobie pozwolić na skończenie tej wojny. Sobie możemy lecieć też tutaj, rozprzęgnąć się i zająć cały ten obszar. I też powinno mi to dać już dużo do wiwatu. No i poszedł loan, ale tego loana nam zaraz płaci Ming przecież. No tak, tylko że o 20% to ty dasz... No sam 20% to ci pójdzie na kasę. Tak zastanawiam, bo tak, czy może... No chyba, że nie wezmę od razu od nich kasy, tylko wezmę, żeby mi spłacali, nie wiem, kredyty. Jak to się robi, nie? Bo wszędzie okupanci, wszędzie zło i w ogóle zniszczenie. No ale mam 86%. Myślę, że to jest ten moment, kiedy Ming powie basta. I tak, pierwsza co to tak, War Repsy 1000, Boże, aż tyle tych punktów. Druga rzecz to dajcie mi prowincję, na której mam claim, bo przecież gdzieś je tutaj miałem porobione. Aż takie drogie? O, to kurka. Żebyś nie wesoły. Tylko tyle claimów mi zostało? Wszystkie pozostałe już znikły? Boże, na jaki krótki czas są teraz te claimy. Okej, no może nie aż taki krótki. Mamy już teraz over 95% overextensji. Dobra, i wszystko przejrzałem sobie, wyjebiście. Tylko że teraz tak, regiony. Tutaj mam całe to, tutaj jeszcze by się to przydało. Mogę pamiętać, że troszeczkę więcej sobie mogę wziąć, bo i tak zaraz spalimy te prowincje, tak? <clears throat> Okej, więc te regiony tutaj mam dla mnie. No i potem dobre pytanie, znaczy pewnie bym w wybrzeże tutaj sobie brał, tylko czy tutaj, jak to wygląda z tą dynastią? Wu. Dokąd ta Wu dynastia ma ziemię? Ej, to tutaj to całe mogę zrobić i oddać Wu dynastii. Chyba tak zrobię. Tutaj była ta prowincja ze złotem i już ją przejąłem. Się nią nie przejmujmy. 100%, no 100% nie mogę mieć naprawdę. Mam 223. No i Ming tak trochę zmniejszymy sobie. Send demand. Oczywiście zaczynamy od palenia prowincji. Wiem, że Wu będzie na mnie złe za to, że jej spaliłem tę prowincję, ale mnie naprawdę to nie obchodzi. No miał wystarczającą ilość czasu, żeby poprawić sobie relacje z Wu. Mam 899 punktów militarnych. Co to średnio jest takie przydatne. W sumie to też ciekaw jestem, czy da się w ten sposób przekroczyć limit punktów. Chociaż ja mam jaki teraz cap? 1102. To raczej nie przekonam się o tym. Ej, instytucję mogę już przyjąć. Co? Jak kurde Embrace Institution? Jak to się stało? Jak ja to zrobiłem? A, pewnie mam kilka dobrych prowincji, ale to raczej nie będziemy przyjmowali jeszcze tej instytucji. Się przez chwilę tak zaciąłem mentalnie, nieważne. Mój mózg po prostu musiał nadrobić to wszystko, co się tu wydarzyło w tym odcinku. Dobra, tak. Oczywiście create subject. Czyli tutaj, tutaj, tutaj. I co ja chciałem wypuścić? Wu. Send. Wu jest zadowolona. Znaczy nienawidzi mnie, to jest pewne. Spaliłem jej ziemię. Ale no nie aż tak bardzo, minus 125. No jak widzicie, mamy teraz wasala. Tutaj. Gdzie jest ona stolica? O, Anyong. Kolejna beznadziejna prowincja dla Mingu. Mnie to bardzo cieszy. Dobra, będziemy musieli teraz polecieć sobie... Czy ja to chcę redukować 2% kosztów? To też nie jest dużo w sumie na korowanie, to jebać to. Dobra, a my musimy zająć się buntami w tej złej Japonii.
Nasza flota tu jest. Nie tego pana, poprosimy Explorera. Tak, technologia militarna. To będę musiał chyba coś zboostować w takim razie, nie? Colonial Range, to może nam się przydać. No i jak bardzo Ming chcieliśmy. No i tak mówię, no to będzie wyjebisty sposób, żeby szybko podbić ileś, znaczy, żeby bardzo dużo podbić od Mingu, tak? A ja będę coraz dużo punktów administracyjnych w sumie potrzebował. Jakby nie patrzeć. Też tu będzie szybciej przerzucenie tych wojsk. Szybciej, krócej czasu to zajmie. Idę, jeszcze też będzie, już w sumie tą rozwijemy do końca. Walić to i spłaćmy pożyczkę. Tak, wiem, instytucja, bla, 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 nie chcę przyjmować instytucji. Jeszcze, niech mi się tam coś porobi. O Boże, tutaj też te złe, złe, złe ortodoksy mi chodzą po kraju. Ale będzie co nawracać dzięki temu. Sunnici to już takie nudne jest to nawracanie sunnitów. Okej. W sumie to ile mi czasu zostało? To tak... Dobra, jest ten problem. Dobra, i mamy kapa punktów. Gdzie Lukas chce wydać te punkty? A w prowincjach ze złotem, więc trzeba byłoby je odbić, bo developmentu zwiększać nie możesz, typie. Więc trochę stracimy tych punktów. No a tutaj zaraz sobie odbijemy tą prowincję i pójdziemy dalej. Na razie tylko tyle. Czy ja tu będę mógł coś skolonizować? Czy to jest za daleko? Kurka, w cholerę za daleko. No a tu już bym mógł kolonizować. Tu też, tu też. Tu już nie, czyli przy nutce znowu się spotykamy. Trzeba będzie. No ale chociaż teraz chyba mam minus 100% do rebelsów. Się tym przejmować nie będziemy. Że mi dowiezie Czekajcie, z Tymurydami, z Mingiem znowu mogę robić claimy, na Rosję też. No bo z Rosją kiedy mi mija trus w sumie? Za chwilę. No Rosja jest, zobaczcie, jak została pociśnięta. Chyba nad Moskwę stracili. Nie, Smoleńsk stracili. Moskwa jest zaraz przy granicy z tymi. I mają kolejną wojnę? Dwie wojny naraz? Aha, bo to może mieli jakiś sojusz, zostali do kolejnej wojny wciągnięci, więc dla mnie to jest idealnie teraz by było najechać znowu Rosję. I ich ukarać w ogóle za to, że mi śmieli wypowiedzieć wojnę w którymś tam momencie. Albo Japonię dokończyć. Ainu. Gdziekolwiek jest Ainu. To jest chyba to badziewie tam na północy. No to się koruje. A my chodźmy to szybko wszystko poodbijać. No już wszystko okorowane. No i widzicie, tak się Chiny podbija. Po prostu Blitzkrieg Lukasa. Dobra, i znowu claimujemy te prowincje. To jest wysoki, to sklejmujmy. Zawsze niższy koszt to też sklejmujmy. I pamiętam, że ja tu chciałem state'y pododawać w sumie. Okej. No już więcej nie mogę? Czyli może mi się tu jeszcze coś koruje. Tak, dobrze. Aha, znowu technologia. Ty muszę nadać jakąś ziemię. O, to nie tutaj, tylko tutaj. Tribes, tribes. A to nie mogę im tak po prostu nadać. Dobra. O Boże. Czekaj, ja im zabieram tą ziemię, nie nadaję. Kurwa mać. Kolorki mi się pomyliły. Beijing im nadam. Chyba mnie by porąbało, jakbym to zrobił. I tak im dobre prowincje już oddaję. Ja już naprawdę za niedługi czas ja nie będę miał wyboru. I będę musiał się zrobić już w tego Qinga, żeby... Yeah! A era absolutyzmu! Brzmi absolutnie wyjebiście. Okej. Mogę im oddać trochę władzy za ten znaczy za ten... No w sumie teraz tak, utrzymanie wojska możemy lecieć w dół.
Ja jeszcze nie odkryłem Azteków lub cokolwiek z nich zostało. Chyba to. No jak wiecie, z geografii są dupa wołowa. Tak, Japonia. Mhm. Aha, to już jest też. Skończymy odbijać to od buntowników i lecimy za Japonię się brać. Dobra, obczajmy, co ja mam robić w tym absolutyzmie. To jest absolutnie wyjebiste. Tak, co ja mam? Three trade companies, multiple universities. Have a land force limit of at least, aha. Absolutism must be at least. Promote cultures, mamy dwie. No, to też będzie problem. Że tutaj, znaczy nieduże. No w sumie moglibyśmy te kultury u nas zrobić więcej akceptowalnych kultur, bo już możemy mieć 2 na 4, a to i tak jest za mało. Strength Government też moglibyśmy... A właśnie, to mogę raz na jakiś czas zrobić, więc to zróbmy. I też za zbijanie autonomii w prowincjach absolutyzm dostajemy, więc tutaj w tych prowincjach, o Boże, mam tyle tych prowincji z możliwością zbicia autonomii, że aż nie wiem, gdzie mam to kliknąć. Gdzie mogę kliknąć tego walonego minusa? No, gdzie? Gdzie? Czekajcie, tutaj to była ta. Wyjebiście. Jej, już mogę mieć jeszcze więcej state'ów. To może czas Japonię też dodać całą, bo Japonia też jest bardzo dochodowa. Dobra, podzielmy to, żeby teraz mi to szybciej odbijać. I w sumie będę kończył ten odcinek. Dzięki wam dzisiaj za oglądanie i widzimy się następnym razem już niedługo. Hej!